Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, NorbiQ. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znów jesteśmy na Minecraft Twardy Rdzeń, na hardkorze. Ale może Sp- Spotify'a przyciszyć, wait. Dzisiaj, dzisiejszy plan na odcinek jest, żeby się podleczyć, to przy okazji. Oraz żeby pójść do tego skarbu, mm, tutaj, tu. A jestem na dole, tylko na południe sześć. Na spokojnie dam radę. Więc jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, zapraszam was do subskrybowania tego kanału. No i dania łapki w górę. Na przykład tak o. Ta, takie, tak o, tak fajnie o. Dobra, chyba możemy iść już. Jedzenie może jeszcze wezmę. E, przydałoby się. Nie mam jedzenia. Mam emeraldy. To może kupię u któregoś. Chodź tu. Była panie, jabłko mam. A tu dwóch robiło. Ten drugi co mi sprzeda? O, i to mi się podoba. To jest człowiek interesów. To jest mój człowiek. Musimy iść na południe. North, czyli tam. Dobra. Ogólnie to coś tutaj trzeba było porobić. To są te drzewa, czyli pod nami jest ten biom, biom, te takie kopalnie nowe, co chyba w jeden dziewiętnaście były dodane? Chyba? Nie wiem, może. Albo osiemnaście? Nie pamiętam, w których było dodane. Więc też możemy pójść. Trzeba by było też kiedyś zająć się y, villagerami. A tym w sumie co mam w wiosce nawet. Nie będzie. Znów nie mam Optifine'a, by się przydał. Co to jest? Uuu, to są te... Nie, tak? To mi się wydaje, że to są te... E, tych utopców, znaczy topielców. Chwila, i tu coś powinno być. Nie, co to jest? Ej, ja pierwszy raz widzę taką strukturę, naprawdę. Trzyma tego, tego. To tą muszlę taką fajną. Tu coś jest w środku? Czy tak... Tak o. Ej, weź to. O, tu coś jest. Okej. Mamy drugi. To może być w sumie to samo. Ale sprawdzimy to. Mm, a tu jeszcze coś jest? Tu wygląda, jakby mogło coś być. Ale chyba nie będzie. Albo? Dużo jest węgla tutaj w tych. Mam trzy mapy, okej. Okej.
Tak, wszystkie to są te same. Yy, północ jest tam. Musimy tam polecieć. Noc, o Boże. Noc idzie. Ej, szczerze, pierwszy raz taką strukturę widzę. W sensie są te, te takie podobne, ale to mi się wydawało, że tam były chyba dwie albo ile, a nie cztery. To jeszcze jedna taka, taki czubek świątyni, żebym tak powiedział. Jeszcze dalej jest. Ej, głupio zrobiłem, że łóżka nie wziąłem. Bardzo głupio. Statek. To był ten, co ja tu byłem już, czy to jest portal też? Nie. Tak, ja tu byłem. Tu rozkopałem, pamiętam. Ale sprawdzę, na wszelki wypadek. Być może? Nie. Nie, jednak tak. To, to jest to. Okej. To jest za daleko trochę. Boże, dżungla. O! To jest w dżungli. Tak dość na środku. Okej. Nie lubię dżungli <laughs> jakoś. Nie, dobra, bo jednak nie tak na środku. Ten portal też już miałem. Yy, zlutowałem. To było na tym odcinku, co miał wyjść. Ale taka słaba była jakość kamerki, że zrezygnowałem z tego. <laughs> Ale tu nas jeszcze nie było. Sawanna. Okej, i to jest tam. To jest w wodzie, o Boże. Tutaj. To może nie trzeba kopać. Weźmy wdech. <laughs> Eee, tu. Ej. Ja muszę to kontrolować, no tak. Chyba że... No dobra. Nie chce mi się teraz tych drzwi robić. My się trochę nakopiemy. Nie, ja dobra, ja tego dzisiaj nie znajdę. Nie, nie ma ja. Tu, jak, tu jest środek. No nie, no tu raczej nie będzie, będzie pod piaskiem raczej. Nie. Dobra. Dobra. Już powoli, za chwilę dzień będzie. Łukiem. Tak, kop łukiem. Coś mi się wydaje, że jutro może być. Może się uda coś tam z tym Fortnite'em jutro. I ja muszę tą piosenkę w końcu nagrać. Ja od dwóch miesięcy mam tekst, ale nie mam dobrej muzyki do tego. Ja naprawdę jestem bardzo z siebie dumny z tego tekstu i ja go zrobię, wy-, wykonam, tylko nie mam do czego. Nie mam do czego, naprawdę. Przysięgam. Ja chciałbym. Nie no, kurwa, gdzie to jest? Ja może z tego live'a zrobię. Ja bym się musiał jutro nawet może zabrać za tą muzykę. I może na Sylwestra będzie nawet. Jest!
A się opłacało. No, przysięgam, skrzynka za free. Ja pi- całą noc <laughs> kurwa tu kopałem. No to jak już w sumie tu jesteśmy, to popłyniemy. Będę musiał wrócić jakoś. No ale chyba wrócę. Chyba. Ty, przecież ja se mogę dać... Ej, dobra, przecież ja cały czas mogłem sobie Fullbrighta dać. Jo, Boże, a jestem debilem. Dobra, nieważne. Popłyńmy tu może. Coś my tu jeszcze mamy? Hmm. Mamy to. I statek obok. I drugi statek obok, czy czekaj. Prawdopodobnie na ostatnim odcinku nie podałem, to teraz macie seeda, jakbyście chcieli. Kurwa, nisko. Ja bym musiał zrobić sobie crafting i te drzwi chyba jednak. Bez drzwi na takiej głębokości ja nic nie zrobię. Dobra. Dobra, to zostaw. Ale to weź. I papier w sumie, why not? Możemy sobie bibliotekę zrobić. Okej. To może być co innego nawet. Weź to. O. W takich momentach żałuję, że jeszcze nie mam szalkera. Naprawdę. Ile tu jest rzeczy, Boże. Ile by to z tego było? Jedno, nie? No. Okej. Dobra i to. I to do, do tego drugiego jeszcze pójdziemy może. Jakiś seed mi się trafił. Dwa wraki. A pomiędzy nimi świątynia. Szczerze, mapa idealna jak do jakiejś jakiegoś filmu katastroficznego, w sensie o tym. Na przykład, w sensie, no, wiecie o co chodzi, chyba, nie wiem. Okej, kolejna mapa. Jeszcze inna. Możemy iść, ale no, jak będzie tyle samo kopania, co było. Okej. Ziemniaki możemy wziąć. Idź! Chciałem zobaczyć, czy coś jeszcze może tu jest. Mm, ale chyba nie. O Boże, się przestraszyłem trochę. <laughs> Nieważne. O Boże. Nie róbcie mi tak. Ja może odpłynę trochę, bo tak. Mleko musiał mieć. Pięć minut. Eee, tam mam bliżej do domu, to tam w tamtą stronę mogę płynąć. Może tarczę jak na razie założę. Czekaj, tak?
Drugą stronę. Płyniemy. Ej, ej, jednocześnie w dwóch miejscach, teraz w dwóch sercach. Tak, okazjonalnie słucham ci wasa. Rozdymka! Tu byłem, okej. Nieważne. To jest to samo. Chyba. Tak. Po prostu nie, to ja wracam. Trzeba było tam kiedyś pójść. Do tego. Ale to może nie w żelaku i w takim armorze. Nie. A tam co jest? No nie, to koralowiec po prostu. Okej. Dobra. Mam bardzo dobrą orientację w, tele- w terenie. Naprawdę. To jest jeden z moich, z moich zalet. Nielicznych, co prawda, ale jednak zalet. Mógłbym jeszcze powiedzieć na przykład e, Michael e, Esconio i Yo no me gusta todos los eh, miaes eh, sí. No sé por qué, pero, pero no. Także coś tam się po hiszpańsku odnajduje. Może i mało, ale jednak. Czyli w sumie tak. Musiałbym jeszcze pójść w tamtą stronę, bo stąd przyszedłem. Tam przed chwilą byliśmy, tam jest ten, ta świątynia podwodna. Tam byliśmy, tam jest mesa, ale jeszcze tam nie byliśmy. Prawdopodobnie to będzie nasz cel na kolejnym odcinku. Zobaczymy. Mówię, trzeba by było jeszcze tych wi- villagerów ogarnąć. Tu jest dobre miejsce na jakąś farmę. Hell yeah. Wielbłąd. Ty, jak jestem już tutaj. Są tu jakieś drzewa? Są patyki, no w sumie. Są patyki za free. No i pięknie. Dobra. Chodź tu, panie. Jeszcze. No i dobra. Fajny loot, nie powiem. I mamy drugą skrzynkę. Jeszcze tą potrawkę w sumie mamy. Spróbujemy w sumie tej, tej potrawki. Ciekawi mnie trochę. Idziemy na to nasze miejsce i zobaczymy, co się stanie. Dobra, widzowie. Spróbujmy tego. Okej. Okej. Ciekawe. No co, no to było i już nie ma. Do mnie. Do mnie przychodzić. Śmiecie. Y, kurwa. Jestem świetny w P V P, naprawdę. Trzeba podkreślać zawsze. Ten ma kulczugę w ogóle. Może wypadnie. Tak, wypadnie. Chodź się jeszcze na tego spojrzyj. O! Do wody nie przyjdzie. No! Okej. Po nóżkach, po nóżkach. I nie ma, helnach. Nie ma jeszcze jednego może.
Do ostatniego. Dawaj. I teraz panie będziesz, nie? Dobra, mamy. Mamy perełkę. Dobra widzowie, to chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. E, No i co? No i do jutra. Adios amigos i cześć.